Witam was widzowie na BlitzSG na Vertezie, bo chcieliście Blitzy, to macie Blitzy i widzimy się już po intrze, więc do zobaczenia. No więc tak już jesteśmy po intrze, już szybko zgarniamy coś, co, e, co tutaj jest. E, nie wiem, ma ktoś coś. E, tutaj, tutaj widzę, że się klepią, więc ja im tam wbiję z łopatki, ja ich tutaj za, załopatkuję i, i, i będzie łopatkowo. Więc, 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 więc już, już cztery H P ma, cztery H P. Pół, dobra, załopatkowaliśmy go, w ogóle takie, takie łopatki, łopatki to, to no, fajne są łopatki, widzę. Yy, więc mo, mo, może ja was tak będę nazywał po prostu moje łopatki w ogóle. <laughs> Kurde, w ogóle, co to tutaj jest i, i w ogóle sieka i, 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 i w ogóle wszyscy się leją jakimiś patykami, a ja im za chwilę tutaj, o nie, on ma miecz, on ma miecz, on ma, on, on, on mnie zabił, on, on, nie, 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 nie. No więc tak, jesteśmy już tutaj na kolejnej arence, drugiej, drugiej, drugiej. Zrobimy sobie dzisiaj tak, tak cztery areneczki, by, by było y, fajnie. Dobra, widzę, że tutaj ten, ten choćby pan chyba nawet, o, no właśnie, miałem, no, no to, no to, no to tyle miałem, co nie? Wi, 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 widzieliście, no, no. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arence i, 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 i mam tutaj takie rzeczy. I, i, i już tutaj, kurde, kilaury jebane, kurde, się odpalają. Dobra, lecimy, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. I, i ten, nie, ten pan już nas nie goni, więc... Nie, goni, goni, nie goni, goni, nie goni, nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, on nas goni, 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 tak bardzo goni, że aż e, nas można powiedzieć, że już dogonił. Szybko coś zjemy. No wo! Mm. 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 Więc jesteśmy na kolejnej ręce, już trzeciej i prawie że o, e, e, o, o, ostatniej, ale, ale nie, to nie będzie ostatnia, e, bo jeżeli wszystkie te arenki tam tak szybko po prostu uciekają, to, to, to nie, to ja nagram po prostu dzisiaj, nie wiem, z pięć albo, albo sześć, co nie wiecie, tak żebyście mieli co oglądać, e, a nie po prostu jak, e, jak właśnie jakieś kilaury nas tłuką, albo jak na jakimś kompletnie farcie przeciwnika, no giniemy, więc, więc wiecie, nie, nie, nie można, musimy jakoś dzisiaj wygrać. Jak nie wygramy, to będę, będę smutny, ale w ogóle tak wam chciałem podziękować za te sto czterdzieści subskrypcji, które mi wbiło. Na sto pięćdziesiąt zrobię konkursik na kanale, bo, bo już po prostu połączę, zrobię taki mini za, na sto pięćdziesiąt i, i osobny taki, znaczy no jeden filmik, będą dwa konkursy z okazji właśnie stu pięćdziesięciu i setki właśnie i, i, i jakieś tam nagrody po prostu wam wezmę i, i będziecie, no, no po prostu no mieli, będzie fajnie i w ogóle będziemy, będziemy wszyscy zadowoleni. Tutaj jest coś, jest coś wartego w ogóle zobaczenia? Nie, chyba dobra. Ja tak w sumie bym już bardziej leciał e, w stronę innych graczy, żeby ich po prostu tłuc i, i żeby było fajnie. E, w ogóle co, co, co to jest, że, że wszyscy nas tak tłuką, w ogóle to jest, to, to, to jest wręcz niemożliwe w ogóle. Nie wiem, może ja sobie tutaj eku jakoś posegreguję, dobra. I, i nie, to my musimy innych tłuc, a nie, a no, łopatkami kurde byśmy zatłukli, co nie? Łopatkami da się załopatkować, a nie kurde jakieś miecze i w ogóle, to, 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 to jest, to jest szajs. Łopatkami jedynie można zabić. Dobra, jestem już tutaj, tam są inni gracze. O dobra, już myślałem, że oni sojusz mają. O dobra, on nas nie widzi, on nas nie widzi. On, on nas nie widzi. O, ho, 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 ho. No chodź tu. Chodź. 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 No. No nie. No nie. Dobra, dobra, tego zabiliśmy. Udało się. No w sumie jakieś to trudne nie było, bo prawie nic on nie miał. Jakoś sobie to szybko posegregujemy. Gdzie jest najbliższy gracz? Najbliższy gracz jest tam. My sobie zdążymy to wszystko jakoś posegregować. Sobie szybko jeszcze zjemy. I, i dobra, i chyba wszystko mamy, wszystko mamy, no tak, wszystko mamy, więc lecimy, lecimy i, i dobra, pięć strzał mamy w razie czego, więc jeszcze będziemy mogli nawet z łuku zabić. E, gracz jest, gracz jest, gracz jest. Gdzie on jest? Gdzie on? Gdzie ten gracz? O, tutaj jest gracz. O, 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 fa fajnie, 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 fajnie. Bateria w myszce padła, no fajnie, no fajnie. No, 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 no fajnie, dobra, fajnie. Przegraliśmy przez baterię w myszce. Ach, po prostu. No, no, kocham te uczucie, co nie takie przegrywa się nie, nie przez siebie, tylko właśnie przez, przez yy, rzeczy z otoczenia, więc dobra, ja już tutaj wymienię jakąś baterię i widzimy się już na następnej yy, arence. Dobra, jesteśmy yy, jak to już na kolejnej arence i, i, i to jest już, już, która? Już, już, już nie wiem, która. E, nie wiem, zagramy sobie po tej jeszcze jedną i, i tyle. I będę leciał to montować, bo jeszcze dzisiaj chcę to dla was wrzucić, a niestety tutaj z czasem trochę skromnie i, i wiecie, i, i muszę, i dzisiaj tak trochę niestety przymulam, bo cóż, bo, bo jakby to powiedzieć, i nie, nie miałem zbytnio czasu, by to nagrać i nagrywam to tak na, na szybciora. Dobra, sobie szybko robimy klatkę. E, mieczyk też mamy, dobra, jest dobrze, o. O, o, jest, jest wręcz idealnie, o tam już widzę jakiegoś gracza, to szybko do niego polecimy, on nie będzie nam tutaj fragensów zabierał, chodź już tutaj, chodź, chodź, ty nie widzisz jaki mam miecz, ja ciebie kompasem chcę niby zabić, no chodź, no chodź, no chodź, gdzie ty lecisz, ty lecisz tutaj, ty, ty, ty nie otworzysz tej skrzynki, nie ma.
Skrzynka moja. O, tutaj chyba ktoś... Nie, tutaj ktoś leciał, czy mi się wydawało? Dobra, chyba wyda... wydawało w ogóle jakieś takie dziwne odgłosy, te zwidy takie. Ej, a czemu ja mam to założone? To no, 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 teraz jest, jest prawidłowo, prawilnie. No więc tak, tutaj jest kolejny gracz, tutaj gdzie kraftowaliśmy itemki, o, na dwa hity z las, dobra, więc, więc ładnie jak tak z las, awansowaliśmy na, na kolejny level, więc jest e, fajnie. I tak, i szukam kolejnych graczy, więc ja w sumie zrobię wam takie cięcie, wiecie, magia, magia Vegasa i, i widzimy się po prostu już jak dorwę, dorwę tego cwaniaka. Ło, co to za sieka, co to za sieka, ile ich tutaj jest, ile ich tutaj jest i... I jeb, i ty też nie żyjesz, ło, i deathmatch za chwilę, dobra, my już tutaj mamy, yy, można powiedzieć, że full itemów, yy, ale spodni nie mamy, bo po co, yy, o, mam nawet naszą łopatkę fajną, co nie, łopatka, łopatka będzie fajna, yy, ale nie, łopatką nie zabijemy, chyba że kto tam jest? No, łopatką sobie mógłbym spróbować, więc dobra, więc załopatkujemy go, będzie taki łopatkowy odcinek, chodź tutaj, chodź tutaj, załopatkuję cię, załopatkuję cię, Ła, łopatki. Łopatki! A nie, dobra, bo on mnie, on mnie może zatłuc, on mnie zatłucze, on mnie zatłucze. Nie, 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 proszę, nie, nie. Nie ma tak, nie ma. Jakim cudem on mnie może za, zatłuc jakimś drewnianym kijkiem? No, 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 no fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. Co nie? Jak fajnie, to dajcie lajka, bo, bo pod poprzednim filmem daliście radę dobić pod hardcorem z trzydzieści łapek, a pod Blitzami trzydzieści sześć, o ile dobrze pamiętam, tak. I zgadnijcie, bo kolejna bateria choćby mi się wyczerpała, więc widzimy się już na kolejnej arence. Więc tak, jesteśmy już na kolejnej arence, to jest już ostatnia arenka, niestety, znaczy stety, co nie? No, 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 bo, bo, bo po prostu jak ja widzę, jak ja tak przegrywam, to po prostu mi się nawet tego, o, o, o ten, e, grać mi się nie chce, ale dobra. Lecimy, tą arenkę powinniśmy wygrać, bo tutaj jest fajna, duża mapa. E, tutaj mamy już łopatkę do załopatkowania, kurde, już naciskałem F, żeby zobaczyć, tak jak w C S-ie. <laughs> Za dużo trochę C S-a, ale dobra, załopatkujemy tego oto tutaj pana, nie masz co się nawet bronić tutaj, no panie, i, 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 i już go nie ma, już załopatkowałem, co nie. Na łopatki go położyliśmy, chuj, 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 chuj. I lecimy do kolejnego gracza, który jest tam, który nawet nie spodziewa się naszej łopatki. Chodź tutaj, chodź, on nas nie widzi, on nas nie widzi, a fajnie by było, gdyby...
No sorry, przepraszam za te cięcie, ale niestety będę musiał iść na, będę musiał już niestety kończyć nagrywanie, bo, bo choćby nie wiem, no, no cięcie było z powodu, że mi tutaj robili e, napad na, na pokój, e, choćby brat, e, więc, więc wie, wiecie, wiecie, no, no to, to musiałem zrobić cięcie akurat podczas tej bardzo emocjonującej klepy, którą i tak byśmy wygrali, więc, więc no, no dobra. O, nawet do nas przyszedł. O, on ma mieczyk, on nas już, już po nas. No i właśnie, no i już po nas. Więc dobra, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, taki na, na szybciora, chyba na szybciora, nie wiem ile ja jego tam nagrywałem, ale mam nadzieję, że szybko, więc widzimy się oczywiście już w następnym filmie. Najfe- następny film będzie z hardcora, chyba że mi wybije już sto pięćdziesiąt subskrypcji, ale dobra, bardzo wam dziękuję, dawajcie łapeczki, w ogóle wszystko i, i, i papatki, więc e, bye bye.